To od największego do najmniejszego zbiórka. Mięta kolońska, mięta pieprzowa, mięta cytrynowa słodka, ta malutka to mięta polej, a ta miniaturka to mięta korsykańska. Właśnie kwitnie. Gdybym chciał wszystkie mięty pokazać, które są dostępne, to pewnie ten stolik musiałby mieć kilkaset metrów długości. <laughs> Ale dzisiaj posadzimy tę jedną, bo wiele osób robi pewien błąd przy sadzeniu mięty. Polega on na tym, że sadzi miętę do pojemnika z innymi ziołami. Naprawdę tak się nie powinno robić. Pojemnik powinien być mrozoodporny, bo mięta oczywiście może w nim zimować. Wypełniamy ziemią bio do ziół i warzyw. I tutaj taka aromatyczna mięta grejpfrutowa, naprawdę fantastyczna. Ona wypuści z czasem rozłogi, w związku z tym musi być sama, żeby nie wyłaziła nam i nie mieszała się z innymi ziołami. O. Samej roboty jest mało, to trzeba po prostu podlewać. Ona, gdy się ukorzeni, okrzepnie, zacznie się rozrastać. Sadzimy zielonym do góry, podlewamy, korzystamy. Ona sobie zaśnie snem zimowym, potem się obudzi i dalej będziemy korzystali. Tylko nie mieszajmy jej z innymi ziołami. One naprawdę tego nie lubią, bo mięta jest agresywna.